Dziękujemy za nominację do Goshen Challenge OSP Nowe Polaszki. Przy okazji serdecznie pozdrawiamy druhów z tej jednostki. Dzisiaj będziemy nieśli radość tym, że możemy pomagać innym. Z zasady jesteśmy dosyć poważni w naszej pracy, ale dzisiaj rozpiera nas radość, bo pomagamy innym. Ten cel jest bardzo szczytny. Za chwilę przystępujemy do wykonania zadania.
Do pompek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Powstań!
Zadanie wykonane. Oczywiście wpłata też będzie na cel charytatywny. A teraz nominacje. Zakład Pogrzebowy Plutowski nominuje kamieniarstwo Roberta Świeczkowskiego z Kościerzyny z ulicy Kaplicznej na czele z panem Robertem Świeczkowskim i jego załogą. Zajazd nad stawem i rybaczówka w Grabówku na czele z właścicielami panią Joanną i Dariuszem Męczykowskimi i z ich załogą. I trzecia nominacja to zespół restauracji Coffee Time na ulicy Kaplicznej w Kościerzynie na czele z właścicielami, szefem kuchni panem Grzegorzem Nalewajko i panią Katarzyną Nalewajko. Dziękujemy.
Alleluja, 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 alleluja. Amen. Alleluja.